A co by było, gdyby istniał klucz ukryty na kartach Biblii, zdolny przemienić twoje życie duchowe? Prawda tak potężna, że jej zastosowanie na zawsze zmieniłoby twoją relację z Bogiem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego, mimo modlitwy, często wydaje się, że Bóg milczy? Być może pomijasz coś kluczowego, coś, co zostało objawione tysiące lat temu, ale czego większość ludzi nie dostrzega. W dzisiejszym materiale odkryjemy ten ukryty klucz i pokażemy, jak może on odmienić twoją wiarę. Zostań z nami do końca, ponieważ to, co za chwilę poznasz, może na zawsze zmienić twoje życie duchowe. Ale zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić podobnych treści. Polub ten film, aby pomóc nam dotrzeć z tym przesłaniem do większej liczby osób. Razem szerzmy Słowo Boże. W Księdze Jeremiasza trzydzieści trzy, trzy otrzymujemy przebłysk tej ukrytej prawdy. Wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i niedostępne, o których nie wiesz. Kropka. Ale co oznacza wołanie do Boga? I czym są te ukryte rzeczy, które obiecał objawić? Większość ludzi przechodzi obok tego wersetu, nie zdając sobie sprawy, że zawiera on potężny duchowy klucz, sekret, który może zmienić sposób, w jaki zbliżamy się do Boga. Najczęstszym błędem, jaki popełniamy, szukając Boga, jest traktowanie modlitwy jako rutyny, pustego nawyku. Modlimy się z poczucia obowiązku albo powtarzamy słowa, nie rozumiejąc ich znaczenia. Ile razy klękałeś do modlitwy, ale twoje myśli były pełne rozproszeń? Może zastanawiałeś się nad rachunkami do zapłacenia, problemami w pracy albo słowami, które powinieneś wypowiedzieć. Pośpiech i rozproszenie to wrogowie prawdziwego połączenia z Bogiem. Modlitwa staje się rutyną, niemal automatyczna, pozbawiona intensywności i prawdziwego oddania. Właśnie wtedy wielu zadaje sobie pytanie, dlaczego nie czuję obecności Boga? Dlaczego moje modlitwy wydają się bez odpowiedzi? Błąd nie leży po stronie Boga, lecz w tym, jak się do Niego zbliżamy. Kiedy traktujemy modlitwę jako obowiązek albo mówimy tylko dla formalności, tracimy istotę tego, czym jest wołanie. W Jeremiasza trzydzieści trzy, trzy Bóg nie mówi o zwykłej modlitwie. Wzywa nas, abyśmy wołali to szczery krzyk, wołanie z najgłębszych zakamarków serca. Wymaga to czegoś więcej niż słów, wymaga oddania. Wołanie to moment, w którym przerywasz wszystko, otwierasz całkowicie swoje serce i stajesz przed Stwórcą, uznając swoją potrzebę Jego prowadzenia.
Bóg nie chce słyszeć jedynie twoich słów. On chce twojego serca, szczerości, pełnego uznania swojej zależności od Niego. Gdy Jeremiasz pisze „wołaj do mnie”, mówi o krzyku duszy, prawdziwej prośbie, która pokazuje wiarę i zaufanie do Pana. Kiedy modlisz się bez zaangażowania, nie pozostawiając miejsca na słuchanie, po prostu mówisz. Ale gdy wołasz z pełną szczerością, Bóg obiecuje odpowiedź. Chce objawić to, co ukryte, ale czeka, aż zrobisz pierwszy krok. Ukryty klucz w Jeremiasza trzydzieści trzy, trzy tkwi w Bożej obietnicy i oznajmię ci rzeczy wielkie i niedostępne, o których nie wiesz. Kropka. Ale czym są te ukryte rzeczy? Dlaczego Bóg nazywa je wielkimi? Te ukryte rzeczy to odpowiedzi, których nie jesteś w stanie znaleźć sam. To wskazówki, które Bóg objawia tylko tym, którzy szukają Go z całego serca. To obietnice pokoju w środku chaosu, mądrości w chwilach zwątpienia i siły do pokonania wyzwań, które wydają się nie do przejścia. Ale tutaj tkwi sekret, którego wielu nie dostrzega. Bóg objawia te rzeczy nie tylko wtedy, gdy prosimy, ale wtedy, gdy jesteśmy gotowi Go słuchać. Wołanie nie polega tylko na mówieniu, chodzi o stworzenie przestrzeni, by Bóg mógł przemówić. Często jesteśmy tak pochłonięci swoimi troskami, tak skupieni na proszeniu, że zapominamy wyciszyć serce i pozwolić Bogu nas prowadzić. On chce pokazać drogę, ale musimy zatrzymać się i powiedzieć: Panie, słucham. Pokaż mi to, czego nie mogę dostrzec. Kropka. Biblia pełna jest przykładów ludzi, którzy wołali i słuchali. Mojżesz, gdy stanął przed płonącym krzewem, usłyszał Boże wskazówki, jak wyprowadzić Izraelitów z niewoli. Jezus w Getsemani wołał i poddał się woli Ojca. W każdym przypadku widzimy, że wołanie to coś więcej niż prośba, to moment oddania i zaufania. Kiedy wołasz, Bóg obiecuje odpowiedzieć. A Jego odpowiedź to niezwykła odpowiedź, to objawienie, które może zmienić wszystko, twoje zrozumienie, twoją wiarę, twoje życie. Teraz zatrzymaj się i pomyśl, ile razy szukałeś odpowiedzi, ale nie dałeś miejsca, by usłyszeć głos Boga. Ile razy czułeś się zagubiony, jakbyś chodził w ciemności, bez kierunku? Być może brakującym kluczem było prawdziwe wołanie, całym sercem i oczekiwanie na Jego odpowiedź.
Bóg czeka na ciebie. Zna twoje zmagania, wątpliwości, bóle. Ale ma też odpowiedzi, rozwiązania i pokój, którego tak bardzo potrzebujesz. Kiedy ostatni raz naprawdę otworzyłeś serce przed Bogiem? Nie używając pięknych czy wyuczonych słów, ale z szczerością kogoś, kto desperacko potrzebuje pomocy kochającego Ojca. Dziś możesz zacząć od nowa. Znajdź chwilę w ciągu dnia. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś w domu, w pracy czy na spacerze. Zamknij oczy, wycisz serce i wołaj do Boga. Powiedz, Panie, oto jestem. Chcę usłyszeć Twój głos. Pokaż mi rzeczy wielkie i ukryte, które obiecałeś objawić. Kropka. Niech to stanie się nawykiem. Nie tylko raz, ale każdego dnia. Wołanie do Boga to coś więcej niż proszenie, to budowanie intymnej relacji ze Stwórcą Wszechświata. I pamiętaj, Bóg nie tylko słucha, On odpowiada. Przemawia przez swoje słowo, modlitwę, a nawet w najprostszych chwilach dnia. Jego obietnica jest jasna, wołaj do mnie, a odpowiem ci. Kropka. Klucz jest już w twoich rękach. Teraz zależy tylko od ciebie, czy go. Zacznij już dziś, wołaj całym sercem i pozwól Bogu przemienić twoje życie od wewnątrz. Wyobraź sobie, jak mogłoby wyglądać twoje życie, gdybyś naprawdę zaufał Bożej obietnicy. Gdybyś zamiast sam dźwigać ciężar swoich problemów, oddał wszystko Jemu, wołając z wiarą i szczerością. Bóg nigdy nie obiecywał życia bez trudności, ale obiecał, że będzie przy tobie w każdej z nich. Obiecał kierować twoimi krokami, odnawiać twoje siły i objawiać to, czego jeszcze nie widzisz. Dziś jest dzień, by zrobić pierwszy krok. Zatrzymaj się, znajdź chwilę i wołaj do Niego. Nie z lękiem czy wątpliwościami, ale z pewnością, że On słucha i jest gotowy odpowiedzieć. Nie ma znaczenia, kim jesteś, gdzie jesteś ani z czym się zmagasz, Boża miłość jest bezwarunkowa, a Jego obietnice są dla każdego. Wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i niedostępne, o których nie wiesz. Kropka. Ta obietnica to nie tylko piękne słowa. To zaproszenie do życia w bliskości z Bogiem, prowadzonego Jego mądrością i umocnionego Jego pokojem.
Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, podziel się nim z kimś, kto dziś tego potrzebuje. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek, by otrzymywać więcej wiadomości, które zainspirują Twoją wiarę. Zostaw też lajka, dzięki temu razem możemy dotrzeć z Bożym Słowem do jeszcze większej liczby osób. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Pamiętaj, klucz jest w Twoich rękach. Wołaj, ufaj i pozwól Bogu objawić to, co wielkie i głębokie dla Twojego życia.